Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, publikuję, wypożyczam lub kupuję. W kolejnym odcinku przeczytany z biblioteki. Omówię komiks Batman Mroczny Rycerz, Rasa Panów Franka Millera między innymi. Jest to komiks wydany przez Egmont w twardej oprawie. Tak się prezentował grzbiet, tak tył. Będący kontynuacją historii opowiedzianych w Powrocie Mrocznego Rycerza oraz w Mroczny Rycerz kontratakuje. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Są tam do wypożyczenia też oczywiście poprzednie tomy, czyli Powrót Mrocznego Rycerza oraz Mroczny Rycerz kontratakuje. O czym mamy tą historię? Generalnie w tej wizji świata, którą wymyślił Frank Miller w latach osiemdziesiątych, czyli taka troszeczkę dystopijna przyszłość, mamy sytuację, gdy Batman jest podstarzały, mocno zmęczony, już praktycznie ledwo, ledwo ziepiący. Mamy świat, w którym Superman jest związany z, był związany z Wonder Woman i mają dwójkę dzieci. Jedna to jest Lara, dziewczyna o gigantycznej mocy, która generalnie nie do końca utożsamia się z ludźmi. Jest po prostu tak wycofana, nie, nie docenia ludzkości, po prostu jakoś tak wyszło, że nie za bardzo za ludźmi przepada. No i jest jeszcze synek Jonathan, którym opiekuje się Wonder Woman. Superman zrezygnował, odpuścił sobie, zastygł w lodzie. No i generalnie sytuacja jest dość nieprzyjemna, ale jakoś to w miarę funkcjonuje. Do czasu. Do czasu, gdy Atom popełnia gigantyczny błąd. Za namową Lary postanawia ocalić Kandor, czyli wyciągnąć z Kandoru osoby. Czyli Kandor to jest mikroskopijne miasto tego, z Kryptonu, zamknięte w takiej kuli, w takiej kopule przez Braniaka lata temu i tam sobie normalnie funkcjonowali Kryptończycy. I cały plan polega na tym, że on, Atom w pewnym momencie postanawia uwolnić. Znalazł technologię, że jest możliwość uwolnienia tych Kryptończyków i jest problem, ponieważ spodziewał się, że uwolni Kryptończyków, którzy będą w miarę pogodni, natomiast uwolnił, jakby to określić, coś w rodzaju kultu religijnego z brutalnym przywódcą i jego poplecznikami, którzy wymordowali resztę swojej rasy.
Palmę i dochodzi do sytuacji takiej, że ci właśnie przedstawiciele, jak to określmy, tych kryptonijczyków, ta armia tego kultu religijnego stwierdziła, że chcą być ludźmi i chcą panować nad, nad ziemią całkowicie. I jako pokaz swojej siły wysadzają Moskwę w wybuchu nuklearnym. I stawiają różne żądanie. Polem bitwy są różne miejsca i między innymi Gotham. No i tutaj właśnie to jest tytułowa rasa panów, jak trzeba spróbować to ich powstrzymać. Jeżeli chodzi o tą historię główną, to jest to fajnie poprowadzone. Jest to, są to fajne nawiązania, jest duża zmienność pól bitwy, duże, sporo emocji. Jednym z ważniejszych wątków jest właśnie postać Lary, córki Supermana. W ogóle powrót Supermana też jest bardzo klimatycznie zrobiony. Jeżeli chodzi o rysunki, większość, większość pracy odpowiada Andy Kubert. To jest bardzo dobry rysownik. I one są dużo lepsze niż jakby to rysował sam Frank Miller. Tu sobie generalnie mamy strukturę taką, że mamy główne, główną historię, czyli Dark Knight Master Race, miniserię, dziewięć tomów, dziewięć numerów i różnego rodzaju, że Uniwersum Mrocznego Rycerza prezentuje. Prezentuje Green Lanterna, Wonder Woman i tym podobne rzeczy. I te wprowadzające, nazwijmy to, są rysowane przez innych twórców. I niestety najczęściej jak rysuje Frank Miller, to jest moim zdaniem bardzo, bardzo źle. Aczkolwiek ma to swój klimat, nawet jak inni rysownicy są, to starałem się wzorować na wizerunku tych postaci stworzonych przez Franka Millera. Ogólnie rzecz biorąc, klimat opowieści jest niesamowity. Jest właśnie takie dystopijne, tak, że musimy... Ci kryptonijczycy z Kandora, ta sekta religijna, no stanowi naprawdę duże zagrożenie. I musi dojść do współpracy Batmana, Supermana, żeby, oni, żeby ich powstrzymać. Batman ma jakieś niespodzianki jak zwykle. Pojawiają się też inne postacie na chwilę. Pojawia się na chwilę Aquaman, pojawia się na chwilę Green Lantern, też z ciekawym epizodem. Pojawia się Flash i tak dalej, ale generalnie skupieni jesteśmy na Batmanie, który musi w jakiś sposób doprowadzić do powstrzymania tego, na Supermanie, który też jest kryptonijczykiem i no, troszeczkę też jest Wonder Woman, ale też bardzo istotną postacią jest ta Lara, która cały czas się waha, bo ona jest z jednej strony rzucana O, że na przykład Superman oczekuje od niej, że stanie po stronie ludzkości, z drugiej stronie ten kult religijny, ci panowie postanawiają, że uważają, że ona powinna stanąć po stronie ich, a ludzkość to mrówki, które same siebie niszczą i w ogóle powinno się nad nimi panować. Komiks jest ciekawy. Jestem zaskoczony, w jaką stronę to poszło i widzę, że ten wersja tego uniwersum jest ciekawa. Nazwijmy to uniwersum, no bo można powiedzieć, że w D C zrobiło nawet takie Elseworldy, czyli takie wizje, czy poboczne serie, które nie są z głównym kontinuum i często robią te Elseworldy tak, że one się przekształcają w dane serie, gdzie pewne schematy są już inaczej przedstawiane, pewne wydarzenia też. Na przykład mamy tutaj uniwersum, można powiedzieć, Mrocznego Rycerza. Powrót Mrocznego Rycerza, Mroczny Rycerz kontratakuje, Rasa Panów, później jest chyba Złote Dziecko, którego jeszcze nie czytałem. Mamy na przykład uniwersum Białego Rycerza, Biały Rycerz, yy, Krucjata Białego Rycerza, teraz będzie Biały Rycerz yy, przedstawia Harley Quinn, więc to jest fajnie zrobione w yy, uniwersum D C, że mamy takie alternatywne historie, gdzie te wydarzenia biegły troszeczkę inaczej. Komu polecam ten komiks? Polecam go tym, którzy czytali poprzednie dwa tomy, czyli czytali Mroczne, Powrót Mrocznego Rycerza oraz Mroczny Rycerz kontratakuje. Polecam fanom takich dystopijnych komiksów, gdzie skala jest duża i też co jakiś czas są takie fajne momenty oje. Jeżeli ktoś lubi rysunki Franka Millera, to też się nie zawiedzie. Andy'ego Kuberta zdecydowanie, bo tego jest tu najwięcej. Ogólnie jest to bardzo sprawnie napisana historia, więc zachęcam do odwiedzenia biblioteki Książnicę Beskidzką, filię na osiedlu Kopernika. Będziecie mogli, możecie tam spokojnie ten tom wypożyczyć, jak i poprzednie. Jest tam ciekawy wybór komiksów do wypożyczenia, więc zachęcam, żebyście się tam udali. A napiszcie mi w komentarzach, czy wy ta-, czytaliście tego Batmana, jaka jest wasza wiedza, chęć, jak wam się podobał w ogóle ta, ta historia. Czy jesteście raczej osobami, które uważają, że Frank Miller po powrocie Mrocznego Rycerza nie powinien tykać tego uniwersum, czy jesteście raczej zadowoleni z tego, że to ta wersja tego świata, to uniwersum Mrocznego Rycerza się roz-, tak rozrosło. Ja w sumie na etapie trzeciego tomu jestem zadowolony, że to się rozrosło, bo Mrocz-, Powrót Mrocznego Rycerza nie zrobił dla mnie aż takiego dobrego wrażenia, jak wielu oso-, na wielu osobach, natomiast ten tom już mi się podoba chyba najbardziej z tych trzech i fajnie widzę, że do czegoś to dąży, po prostu, że tam ten ś-, że ten świat nie stoi w miejscu, tak jak to w głównym uniwersum często ma. I co mi się akurat podoba. To by było na tyle. Na dziś polubcie, udostępnijcie, skomentujcie. Zachęcam do oglądania moich materiałów, zachęcam do korzystania z zasobów bibliotecznych. To tyle na dziś. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.